Szymon, wielki mecz, wielka seria, wielki mecz, ale do połowy czwartej kwarty, potem pękliście, nie daliście rady fizycznie. Co się stało?
Wiesz, ciężko tak na żywo od razu coś powiedzieć. Powiem tak, długa seria, naprawdę spotkały się naprzeciwko siebie dwie wybitne drużyny, które mają za sobą naprawdę rzeszę fanów. To, co się dzisiaj działo w CRS-ie dzięki kibicom Zastalu i naszym, to jest naprawdę piękne święto koszykówki. Stelmet idzie do finału. My im gratulujemy, byli lepsi, pokazali. Wygrali z nami 3-2. Ale tak naprawdę to jest taki mały przedsmak właśnie finału. Myśmy i tak wykonali ogromną robotę. W tym momencie zostaje nam walka o brązowy medal.
Ja bym chciał powiedzieć, że szkoda, że obie drużyny nie mogły awansować do finału, bo tak naprawdę to była taka seria.
Tak, ale z drugiej strony, wiesz, Czarni zrobili swoje z Anwilem. Rosa przegrała z Toruniem. Że Czarni przegrali z Toruniem. Toruń jest na drugiej. Awansował zasłużenie. Wszystko do zera. Tutaj pokazaliśmy naprawdę serducho z drugiej strony.
Przed wami wielkie wydarzenie i wielkie zadanie. Pierwszy medal w historii być może. Brązowy, to też dla was wielka, wielka sprawa.
Znaczy powiem ci tak, to będzie już drugi, bo 15 lat temu zdobyliśmy już jeden brąz za Andrzeja Kowalczyka świętej pamięci. W tym momencie będziemy walczyć o kolejny. Chcieliśmy oczywiście, żeby to był minimum krążek koloru srebrnego. Nie udało się, ale jeszcze raz chciałbym podziękować naprawdę wszystkim kibicom, którzy tak licznie przyjechali nas dopingować z Ostrowa. Dzięki wielkie. Życzę Stelmetowi zdobycia mistrza, niech broni. A my co? Walczymy dalej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy oczywiście.